Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa, tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha, buch, jak gorąco. Uch, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie. A w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy, a czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armatę o! Jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów, i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Nagle gwizd. Nagle świst. Para buch. Koła w ruch. Najpierw powoli jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale, szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, i kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomoce i pędzi, a dokąd? A dokąd? A dokąd? Na wprost! Po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka, i stuka to, tak to to, tak to to, tak to to, tak to to. Gładko tak, lekko tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana.